Witam w kolejnym poradniku do e, Shao Kahna. Postanowiłem, że zrobię e, o whiffach i zoningu, ponieważ no, cornery są dość pobocznym tematem i na pewno nim nie zrobić, nimi nie zrobicie takiego początkowo rozpierdolu jak tymi dwoma rzeczami. Więc bez względu, bez e, niepotrzebnego gadania
Shao Kahn.
lecimy z tematem.
Outworld O G. Field of Screams.
No więc ogółem się spytacie teraz, czy nam pokażesz przy, czy przykłady, czy nam pokażesz, jak co działa. Ogółem nie pokażę przykładów, ponieważ bym musiał wtedy pokazać dosłownie każdy ruch, a mi się tego po prostu, umówmy się szczerze, nie chce i nie mam, i nie chcę, żeby mi wysiadł internet. Dlatego ogółem to będzie sama teoria, bez pokazania przykładów. Tylko i wyłącznie pokażę wam, co whiffuje, co, co jest dobre mniej więcej, na co i tak dalej, i tak dalej. A każdy pojedynczy ruch u każdych postaci, jak, jeżeli macie czas, jeżeli macie cierpliwość, jeżeli nie jesteście pierdolonymi leniami jak ja, to sobie sami to wylabujecie i sprawdzicie. Ale dobra. Ogółem to ogółem whiffy u Shao Kahna to jest idealna broń na typowych rusherów, na typowych po prostu... Oczywiście zaczynamy najpierw od whiffów, zoning wejdziemy na końcu. Po prostu na gości, którzy nie mają cierpliwości, którzy na was bezsensownie rushują i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, jeżeli to opanujecie do perfekcji, mam nadzieję, że opanujecie, nie, że nie będziecie pierdolnymi leniami jak ja, to uwierzcie mi, że zrobicie na takich ludziach istny rozpierdol, będą płakać, będą mówić, że Shao was kieruje, Shao S tier i tak dalej, i tak dalej. No i ogółem, dobra, zacznijmy od pierwszego whiffu, który moim zdaniem nadaje się tylko i wyłącznie na poszczególne elementy i na to... Dobra, i na to po prostu co... Po prostu na zakończ... jak ktoś kończy stringa, czyli jeden cztery. Jego zasadniczą, jedyną wadą jest to, że on w zasadzie można nim, przynajmniej moim zdaniem, nie wiem, nie wiem, nie labowałem wszystkich ruchów, wszystkich postaci, bo mi się po prostu nie chciało. Po prostu moim zdaniem tym zwyfujecie nie, naprawdę niewiele rzeczy, ale za to otrzymacie... O Jezu. Otrzymacie wspaniały damage.
na poziomie trzydziestu ośmiu do trzydziestu siedmiu procent. Z tego oczywiście, za pomocą oczywiście jednego paska. Kolejnym, y, whiffem, który działa na szerszą skalę, przykładowo jeden cztery nie, nie, od razu nie wpierdolicie się w stringa dwa dwa jeden u Noob Saibota, ale tym już tak. Z niego ogółem, z tego whiffa, jeżeli po prostu napełnicie, e, o tym będę mówił potem, napełnicie po prostu crushing, czyli będziecie, nie uaktywnicie, to z tego będziecie mogli mieć crush albo damage na poziomie trzydziestu ośmiu procent za dwa paski. To jest taki maksymalny damage, jaki możecie tutaj osiągnąć. No i ogółem tym możecie zwiffować więcej rzeczy. I ogółem jedyną wadą tego, moim zdaniem, jedyną wadą tego, tej rzeczy jest to, że to można łatwo, to można przeskoczyć. Jest ciężko, ale da się. W szczególności jeżeli chcecie wykorzystać w-, włócznie, dla przykładu. Bo tak, tym możecie też oczywiście, nie musicie konkretnie stać przy, przy przeciwniku, nie musicie, nie musicie być wyjątkowo blisko, jak w przypadku F dwa dwa Nooba, że pierwsze dwa ciosy bez problemu zwiffują te F dwa dwa jeden, czyli jak leci tymi slajdami, ale też możecie od razu pierdolnąć włócznie. Przeciwnik oczywiście wtedy się nie spodziewa i to ma dosyć potężny zasięg. Jedyną tego wadą jest to, że można to przeskoczyć. Kolejną fajną rzeczą jest F, F dwa jeden u Shao Kahna. To jest dosyć dobre, jeżeli ktoś przykładowo chce was przyzonować na blisko. Z tego macie damage na poziomie maksymalnie... O Jezu, znowu zdropiłem. A, znowu. Na poziomie trzydziestu pięciu procent. Jednak to jest dosyć dobre, jeżeli chcecie kogoś, jeżeli ktoś stosuje zoning na blisko po prostu. Jedyną tego wadą jest to, że to jest high i jeżeli ktoś ma projectile'a, jeżeli w ogóle takie istnieją, które są lowami, to po prostu no, to wam nie zadziała. To jest jedyna taka wada. I kolejnym, moim zdaniem naprawdę świetnym whiffem jest B dwa. To ma stosunkowo Leciutko słabi, słabiutki zasięg, ale... O Jezu. Ale tym też możecie zwychować w zasadzie większość rzeczy. No musicie po prostu sobie... Musicie sobie po prostu wylabować. To zadaje wam czterdzieści procent za dwa paski. No i to w zasadzie jest bodajże tyle. Ogółem też możecie wykorzystywać na haje różnego rodzaju podcinki. D cztery, ale to jest takie, wiecie, taki malutki damage. Lub to. No ale to jest w cholerę ryzykowne, ma to wysoki startup. I tak dalej, i tak dalej. I na minusie jesteście naprawdę ogromny na minusie, jeżeli przeciwnik się zorientuje i was po prostu zablokuje zamiast normalnie iść w cios. Dlatego też tego w takim wypadku rzadko kiedy polecam korzystać. No ale ogółem, jak mówiłem, sami sobie to po prostu sprawdźcie i tak dalej, i tak dalej. Bo, bo umówmy się, no nie chce mi się robić zbyt długiego filmu. No i teraz czas na zoning. Wyjątkowo akurat zmienię sobie wobec tego wariację, żeby pokazać wam, które to tylko było. A, to. Żeby po prostu wam pokazać mniej więcej. A, jeszcze jest jeden whiff. Z samej szarży. Po prostu. Ale no, to też polecam wam wszystko obczaić. Teraz e, zacznijmy od zoningu. W zasadzie Shao Kahn moim zdaniem ma dwie rzeczy, dwie do, dwa rodzaje dobrych projectili. Ponieważ powiedzmy sobie szczerze tak, szukający młot gniewu i ten młot się skacze, nie pamiętam jak się on nazywał, ja w ogóle z niego nie korzystałem, tylko raz bodajże. I bodajże wznoszący młot gniewu, to są trzy bezużyteczne moim zdaniem umiejętności, które wam ni chuja się nie przydadzą, nie macie z tego zasięgu, nie macie, po prostu marnuje wam się wtedy pasek. Po prostu miejsce do robienia wariantu. Dlatego polecam wam korzystać, jeżeli chcecie grać. Ale dobra, mniejsze, zaraz, zaraz zaczniemy do drugiej opcji zoningu. Zaczniemy na początku od, od tego, do czego ogółem Shao Kahnowi służy zoning. Jego podstawowym zoningiem jest włócznia, która, jak sami dobrze wiecie, nie zajmuje żadnego miejsca. Jej, jej główną zaletą jest to, żeby po prostu, że otrzymujecie kilka, kilka dodatkowych klatek, żeby się zbliżyć.
To jest w zasadzie jego zaleta. Jedyną wadą jest to, że to leci wam na ukos, przez co jeżeli przeciwnik znajduje się... Aha, no tak, zapomniałem. Shao Kahn i jego tego, tutaj wam nie pokażę tej postaci, ale na innych postaciach, takich jak Noob Saibot i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie, to trzeba kucnąć do tego. Po prostu jeżeli przeciwnik was, was kuca, chwila, pokażę wam to akurat. Eee, tryb ruchu. To z bliska, ni chuja. Dlatego ni chuja nie zrobicie tego. Jedynie w oddali. Ale ogółem to jest dobre tylko i wyłącznie, jeżeli gracie na typowego zonera, który, z którym możecie się tradować, wtedy dostajecie dodatkowe klatki, jeżeli to trafi w niego. I przez to będziecie mogli się zbliżyć. Kolejną opcją, którą ma Shao Kahn w zoningu, czyli ostatnią w zasadzie, jest młot. Midowy projectile, którego no ostatnio rzadko kiedy korzystam, bo ja używam innego wariantu, ale mniejsza. No, ogółem to też jest, w, powiedzmy sobie, w miarę dobre, bo z tego przy drugim trafieniu, oczywiście mam tu włączone, włączone e, łatwe crushingi, lub w przypadku, gdy przeciwnik coś was robi, więc to też możecie tym, tym zoningiem whiffować, wbrew pozorom. Dziwnie to brzmi, no ale, no ale dobra. Macie crushinga, który wiem, że pewnie większość powie, że a, marne dwieście trzydzieści procent. Czemu tak mało? A ja wam powiem tyle. Dla mnie to jest zajebiście dużo, patrząc na to, że to jest po prostu projectile zwykły, który mało zadaje i którego naprawdę wyjątkowo łatwo zrobić. Jednak no, jak się uczycie tym Shao Kahnem, to polecam wam wcześniejszy wariant na razie się uczyć, czyli piekielny mashing. Czyli ten wariant z nabiciem, anihilacją i z tym, tym i z kruszycielem. I sobie zostawić ten mod przykładowo na koniec, jeżeli chcecie przykładowo trochę bardziej grać jako zonujący Shao, więc to też to zabrzmi dziwnie. No i tak czy siak, no jedyną dosyć dobrą, bo, dobrą opcją zoningu moim zdaniem, taką w stu procentach u Shao, jeżeli chcecie korzystać z zoningu, jest jego włócznia, która Pomaga naprawdę, może was wspomóc naprawdę w wielu sytuacjach, jeżeli gracie na takich zonerów jak Cetrion, Robocop. Kto jest jeszcze zonerem tym na Noob Saibota, tak w szczególności Noob Saibota. Ponieważ wbrew pozorom, jeżeli gracie, jeżeli będziecie grać cierpliwie, ostrożnie, będziecie whiffować, będziecie robić i tak dalej, i tak dalej, wiele rzeczy, to Noob Saibot, mimo że macie przegrany matchup osiem dwa, to, no, to większość graczy Noob Saibotów straci cierpliwość i zacznie za wami skrupulatnie łazić. Właśnie tego szukałem, tego zdania, tego słowa. No i to w zasadzie tyle z whiffów i zoningu u Shao Kahna. Tak jak mówiłem, nie pokażę wam niestety każdego osobno, jak co whiffować. Ja tylko powiedziałem wam mniej więcej, konkretnie, mniej więcej, jakimi ruchami w ogóle się opłaca. Najbardziej, jak mówiłem, opłaca się robić to i to. To lub to opłaca wam się robić rzadko kiedy, ale tak czy siak, polecam wam zobaczyć każdy możliwy no, ruch po prostu. Co, co, co whiffuje, a co nie. No i to w zasadzie to byłoby tyle z mojego gadania. No więc wszystkich żegnam. Następna część będzie o cornerach, czyli o czymś, co przeciwnik kolejny raz będzie dostawał, jeżeli to opanujecie, istnego pierdolca i szału.